Dobra, part 2 robienia memorów i jakby już te memory wycięłam i to teraz i to. Może najpierw memory. To przyspieszę. Dobra. A, dobra. Te memory już wycięłam, więc sobie położę tam. I teraz part na kolejne memory. I ogólnie tak będę sobie do was gadać i odpowiadać na moje. W sumie nie będę odpowiadać, po prostu będę z wami gadać. Widzimy się, jak już wytnę te paski. Dobra, jeden. Teraz drugi. Dobra, wycięłam już te wszystkie paski. I teraz słuchajcie, mój sposób, żeby nie wycinać po prostu jeden po drugim, tylko tak i tak po tych liniach. Patrzcie. Mam tu linię i wycinam. Mam linię i wycinam. Cyk, mam linię i wycinam. I takim sposobem mam wszystko. Jak te memory już wycięłam, to odkładam tam. I teraz robię to. I ogólnie, jakbyście nie wiedzieli, o co w tym chodzi. Wycinacie to. Potem wycinacie tak, tak, tak. Tej zielonej nie wycinacie, bo to jakby jest do zgięcia. I tak. Tu wycinacie, tu, tu, tu wycinacie, tu, tu. I tu wycinacie, tu, tu wycinacie. Znaczy tu, no. Tu wycinacie, tu wycinacie. O! O Boże. Ja. Cyk. Dobra. I no. Tu wycinacie, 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 tu wycinacie. I tu wycinacie i z tej strony tu, tu, tu. Po tych czarnych liniach po prostu wycinacie. Ale po zielonych nie, bo to jest do zgięcia. Więc no, wycinam. Ja wycinam dokładnie. W sumie nie aż tak dokładnie, ale po prostu dokładnie wycinam. Ale nie aż tak. Cyk. A, tu jeszcze nie wyciąłem. Dziękuję. Bo jak powiedzieliście na zdrowie, to dziękuję bardzo. A teraz dalej wycinam. Już wszystko wycięte. O Jezus! Co ja tu zrobiłam? Cyk. Cyk. Muszę się pośpieszyć. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej! Nie wiem, wy to macie w przyspieszonym tempie, ale... Dobra, pokazuję, jak wam to działa. O Boże, pokazuję, jak to działa! Patrzcie. Cyk, cyk i cyk. Widzicie, jak to działa? Jeszcze czapka. Mega fajne, polecam. Ale to jest ogólnie od książki. Jeśli macie, możecie sobie zrobić ze mną. Pa, pa!